Witajcie w kolejnym wydaniu TweetWeeka, czyli szybkiego przeglądu najciekawszych wydarzeń ostatnich dni. Dziś między innymi Rosjanie wściekle zaatakowali Ukrainę. Wielki strajk rolników w Niemczech. Skandal na spotkaniu Putina z rodzicami poległych żołnierzy. To tylko przedsmak tego, o czym usłyszycie w dzisiejszym materiale. Zatem usiądźcie sobie wygodnie, a ja zapraszam was na dzisiejszy TweetWeek.
TweetWeek.
W poniedziałek rano doszło do szeroko zakrojonego ataku rakietowego na Ukrainę, obejmującego kilka regionów. Cały kraj znalazł się w stanie zagrożenia, co skutkowało ogłoszeniem alarmu przeciwlotniczego, obowiązującego przez ponad trzy godziny. Siły rosyjskie skierowały ataki na obiekty mieszkalne i przemysłowe, co spowodowało śmierć co najmniej dwóch cywilów, a wielu z nich zostało rannych. Miasta takie jak Krzywy Róg, Zaporoże, Charków, Dniepr i Chmielnicki znalazły się pod zmasowanym atakiem rakietowym ze strony Rosji, co potwierdzają lokalne władze. Burmistrz miasta Krzywy Róg poinformował o braku prądu dla piętnastu tysięcy mieszkańców, a liczne budynki zostały uszkodzone. W innych regionach, takich jak Charków, Dniepr czy Zaporoże, również odnotowano liczne incydenty związane z atakami rakietowymi. Zniszczone zostały zarówno obszary przemysłowe, obiekty edukacyjne, jak i domy mieszkalne. Włodarz Krzywego Rogu podkreślił, że szalony wróg ponownie uderzył w ludność cywilną. Alarm przeciwlotniczy spowodował, że setki mieszkańców schroniły się w kijowskim metrze, szukając bezpiecznego miejsca podczas ataków rakietowych.
TweetWeek.
Wielki strajk rolników w Niemczech. Strajk niemieckich rolników, który rozpoczął się w poniedziałek, wywołał znaczne utrudnienia w całym kraju. Dlaczego rolnicy zdecydowali się na strajk i jakie były pierwotne plany rządu federalnego, które wywołały protest? Otóż protestujący rolnicy, sprzeciwiający się planom rządu federalnego dotyczącego oszczędności, zablokowali drogi i autostrady, wpływając tym samym na ruch komunikacyjny. Mimo że pierwotne plany dotyczące zniesienia zwolnienia z podatku od pojazdów silnikowych zostały anulowane, rolnicy nadal domagają się zachowania dopłat do oleju napędowego. Blokady wpłynęły również na podróże międzynarodowe, a polscy pasażerowie odczuwają skutki strajku. Polskie koleje państwowe poinformowały o odwołanych i opóźnionych połączeniach kolejowych, a także możliwych utrudnieniach na przejściu granicznym w Lubieszynie, gdzie rolnicy zamierzają przeprowadzić blokadę. Ten strajk jest odpowiedzią na obawy dotyczące planowanego zmniejszenia dopłat do oleju napędowego, co spotkało się z niezadowoleniem nie tylko wśród rolników, ale także firm transportowych. Protesty niemieckich rolników wspierają firmy transportowe, które sprzeciwiają się wzrostowi obciążeń. Sytuacja ta pogarsza się, gdyż różne grupy zawodowe ogłaszają planowane strajki w styczniu, w tym Federalne Stowarzyszenie Transportu Towarowego i Logistyki, Niemiecki Związek Maszynistów i Związek Verdi w Handlu.
TweetWeek.
Rosyjski kryzys pogłębia się. W niektórych obszarach Rosji pojawił się deficyt mięsa z kurczaka, o czym donosi Anton Heraszczenko, doradca ministra spraw wewnętrznych Ukrainy na łamach serwisu X. To już kolejny epizod kryzysu drobiowego po gwałtownym wzroście cen jajek w Rosji. Media rosyjskie informują o niedoborze mięsa drobiowego, szczególnie w Jekaterynburgu, Czelabińsku i Samarze, co potwierdzają również konsumenci z tych regionów w relacjach dla mediów. Z tych doniesień wiadomo, że brakuje udek, skrzydełek i piersi z kurczaka, mimo że wołowina i wieprzowina są nadal dostępne. Pomimo tego regionalne Ministerstwo Rolnictwa twierdzi, że nie ma problemów z dostawami kurczaków. W Jekaterynburgu również brakuje mięsa, co potwierdza problem niedostępności na półkach sklepowych. W odpowiedzi na te trudności rosyjski rząd zatwierdził na koniec grudnia uchwałę znoszącą cła na import mrożonego mięsa z kurczaka do stu czterdziestu tysięcy ton, mając na celu stabilizację cen. Ten środek zapobiegawczy obowiązuje od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jak już wcześniej wspomniałem, Rosjanie dodatkowo borykają się z gwałtownym wzrostem cen jaj, jak podaje rosyjski Federalny Państwowy Urząd Statystyczny Rosstat, gdzie w listopadzie zanotowano wzrost cen o czterdzieści przecinek dwadzieścia dziewięć procent rok do roku. Nawet Władimir Putin zabrał głos w tej sprawie, wyrażając ubolewanie z powodu sytuacji i obiecując jej naprawę. Niemniej przeprosiny dyktatora niewiele zmieniły, a ceny nadal rosły po jego wystąpieniu. Czy zatem moskiewskiemu kogutowi uda się zażegnać ten mięsno-jajeczny kryzys? Czas pokaże.
TweetWeek.
Przełomowa zmiana w Kościele katolickim. Wkrótce możemy być świadkami przełomowej zmiany w Kościele katolickim, gdyż arcybiskup Charles Scicluna z Malty, wyższy rangą urzędnik Watykanu i doradca papieża Franciszka, wyraził w niedzielnym wywiadzie potrzebę poważnego rozważenia umożliwienia zawierania małżeństw. W wywiadzie udzielonym dziennikowi Times of Malta arcybiskup Scicluna, będący także zastępcą sekretarza w biurze doktrynalnym Watykanu, podkreślił, że jego publiczna wypowiedź może zostać odebrana jako kontrowersyjna, ale uważa, że warto otwarcie dyskutować na ten temat. Należy przy tym przypomnieć, że papież Franciszek wcześniej wykluczał możliwość zmiany obowiązującej reguły celibatu dla księży w Kościele katolickim. Jednak Scicluna zaznaczył, że zasada celibatu nie jest formalną doktryną Kościoła i teoretycznie przyszły papież mógłby ją zmienić. Arcybiskup zauważył również, że w pierwszym tysiącleciu historii Kościoła księża mieli możliwość zawierania małżeństw, a obecnie małżeństwa są dozwolone w obrządku wschodnim Kościoła katolickiego. Scicluna wyraził osobiste zdanie, mówiąc, że chciałby zrewidować wymóg celibatu dla księży. Jego doświadczenie wskazuje, że Kościół stracił wielu zdolnych duchownych, którzy wybrali małżeństwo. Podkreślił, że choć celibat ma swoje miejsce w Kościele, należy także uwzględnić ludzką naturę, a niektórzy księża znajdują się w trudnych sytuacjach, gdy zakochują się lub utrzymują tajne związki. Co zatem będzie dalej? Jak wiemy, debaty na temat możliwości zawierania małżeństw przez księży rzymskokatolickich toczą się od wielu wieków, a temat ten budzi wiele kontrowersji i dyskusji wewnątrz Kościoła, jak i poza nim. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście uważam, że celibat wśród księży powinien już dawno zostać zniesiony. Napiszcie proszę w komentarzach, co wy myślicie na ten temat.
TweetWeek.
Putin błaga Koreę Północną o pomoc. Moskwa znajduje się w trudnej sytuacji, gdyż zapotrzebowanie armii Władimira Putina na materiały wojskowe przewyższa możliwości Rosji. W wyniku sankcji oraz trudności na froncie Putin został wręcz zmuszony do błagania Korei o pomoc. Brytyjski minister obrony Grant Shapps ocenia, że świat odwrócił się od Rosji, zmuszając Putina do upokorzenia i proszenia Korei Północnej o wsparcie w kontynuowaniu nielegalnej inwazji. Shapps dodaje, że wsparcie ze strony Korei Północnej dla Rosji musi zostać zakończone i razem z partnerami zadbają, aby Korea Północna poniosła wysoką cenę za wspieranie Rosji. Korea Północna rzeczywiście regularnie wspiera reżim Putina w inwazji na Ukrainę, a według doniesień z jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dwa statki regularnie transportują materiały między północno-koreańskim portem a instalacjami wojskowymi w kraju nadmorskim na Dalekim Wschodzie Rosji. Nieznane są dokładne specyfikacje przewożonych ładunków, jednak amerykański wywiad zauważył, że podczas ostatnich ostrzałów rakietowych ukraińskich miast użyto co najmniej jednej północno-koreańskiej rakiety balistycznej. Dodatkowo Moskwa, zmagając się z sankcjami, musi szukać reżimów gotowych zakontraktować dostawy broni dla Kremla. Analiza niewybuchów i ich tabliczek znamionowych wskazuje, że armia Putina wykorzystuje rakiety wyprodukowane we wrześniu i październiku, co oznacza, że do prowadzenia wojny z Ukrainą korzysta już nie tylko ze swoich zapasów, ale także z bieżącej produkcji.
TweetWeek.
Andrzej Duda chce rozmawiać w sprawie T V P. Prezydent Andrzej Duda planuje spotkanie z Radą Mediów Narodowych w najbliższy wtorek, gdzie głównym tematem będą kwestie związane z sytuacją w Telewizji Polskiej i Polskiej Agencji Prasowej. Członkowie Rady mają nadzieję na przełom. Marek Rutka wyraźnie wyraża oczekiwania co do zbliżającego się spotkania, wskazując na potrzebę dialogu i porozumienia, a nawet wspominając o możliwości zorganizowania okrągłego stołu. Historia konfliktu w mediach publicznych sięga czasów rządu Donalda Tuska, który wprowadził znaczne zmiany w strukturze mediów państwowych. Te zmiany wywołały spore zamieszanie, szczególnie w kontekście nieuznawania ich przez poprzednie zarządy. Konflikt pogłębia się szczególnie w związku z decyzją rządzących o likwidacji spółek. Niezwykle istotnym elementem jest fakt, że władze obecnej Rady są zdominowane przez nominantów związanych z partią PiS. Ostatnie dyskusje sugerują, że jednym z możliwych rozwiązań konfliktu byłoby skrócenie kadencji Rady Mediów Narodowych, co jednak wymagałoby zmiany ustawy, a zatem podpisu prezydenta. Sytuacja się komplikuje, a konflikt narasta. Marek Rutka, członek Rady Mediów Narodowych wyznaczony przez Lewicę, podkreśla potrzebę deeskalacji i poszukiwania przestrzeni do porozumienia. Sugeruje również, że prezydent Duda mógłby zainicjować dialog w formie okrągłego stołu dotyczących mediów publicznych. Inny członek Rady, Robert Kwiatkowski, choć mniej optymistyczny co do możliwości porozumienia, również wyraża nadzieję na nowe pole dyskusji w tej sprawie. Wspólny cel to stworzenie nowego ładu medialnego uwzględniającego różne siły polityczne, a także głosy społeczeństwa i organizacji pozarządowych.
TweetWeek.
Putin zbliżył się do gości. Kuriozalne nagranie. Nagranie z udziałem Władimira Putina, które powstało podczas spotkania rosyjskiego prezydenta z rodzinami żołnierzy poległych na Ukrainie, staje się przedmiotem szerokiej dyskusji w mediach społecznościowych. Putin, znany z utrzymywania dystansu w kontaktach publicznych, tym razem zaskoczył, podnosząc swój fotel i przesuwając się o jakiś metr bliżej swoich rozmówców. Najwyraźniej chciał okazać swoje wielkie serce i zaufanie, przysuwając swój fotel bliżej gości. Słowa samego Putina również budzą kontrowersje, a zwłaszcza jego deklaracja, która brzmi: nie będę mówił o przykrych rzeczach, chcę złożyć wam życzenia. Reakcje rodzin żołnierzy sugerują jednak, że oczekiwano od przywódcy innego tonu w takiej sytuacji. Nagranie szybko stało się wiralem, a internauci nie szczędzili szyderczych komentarzy wobec rosyjskiego prezydenta. Różne spekulacje i żartobliwe teorie na temat intencji Putina pojawiły się w sieci, podkreślając przy tym jego zwyczaj utrzymywania dystansu w kontaktach z innymi osobami.
TweetWeek.
Estonia szkoli się na wypadek wojny. Resort Kultury Estonii zaprezentował plan przeprowadzenia pierwszego w historii kraju szkolenia dotyczącego ochrony dziedzictwa kulturowego w czasie wojny. Poinformowała agencja B N S. Szkolenie trwające trzy dni od wtorku do czwartku będzie realizowane przez Siły Obronne kraju we współpracy z Ministerstwem Kultury, Radą Dziedzictwa Narodowego i UNESCO. Kurs ten ma na celu przekazanie wiedzy na temat ochrony dziedzictwa kulturowego podczas konfliktów zbrojnych i jest skierowany zarówno do personelu wojskowego w służbie czynnej, jak i rezerwie oraz do urzędników z resortu kultury i obrony. Tematy bezpieczeństwa stają się jednym z głównych punktów debaty publicznej w Estonii od czasu inwazji Rosji na Ukrainę w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. W początkach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku władze Estonii postanowiły przeznaczać na cele obronne co najmniej trzy procent swojego P K B. Również podnoszenie podatków w kraju jest obecnie rozważane jako środek zwiększenia budżetu państwa w obliczu narastających zagrożeń bezpieczeństwa.
TweetWeek.
Potężna fala zimna przetacza się przez Rosję. Anton Heraszczenko zauważył, że podczas gdy prezydent Władimir Putin inwestuje miliardy rubli w rakiety do atakowania Ukrainy, ludzie w Rosji borykają się z surową zimą, pozbawieni ogrzewania w swoich domach. W obwodzie moskiewskim mieszkańcy doświadczają aktualnie temperatur sięgających minus trzydziestu stopni Celsjusza. Przy czym od ponad dwudziestu dni co najmniej dwadzieścia osiedli pozostaje odciętych od ogrzewania, wody i prądu. Mrozy sprawiają, że lokalne sieci ciepłownicze i podstacje elektryczne nie są w stanie sprostać wymaganiom. Pracownicy przedsiębiorstw użyteczności publicznej obiecują przywrócenie usług w najbliższej przyszłości. Jednak pęknięte rury w wielu mieszkaniach sprawiają, że ta obietnica może być trudna do spełnienia. Heraszczenko podkreśla ironię sytuacji, w której rosyjskie władze, podczas gdy propagandyści rozsiewają obrazy zamarzniętej Europy bez rosyjskiego gazu, zapominają o potrzebach swoich własnych obywateli. Przywołał przykład obwodu Tula, gdzie od nowego roku cała dzielnica żyje bez ogrzewania, światła i wody. Obecna fala zimna napływająca z Syberii i regionu Arktyki spowodowała spadek temperatury, co skłoniło władze do wydania pomarańczowych alertów pogodowych w miastach takich jak Moskwa i Petersburg. W miasteczku Łytkarino mieszkańcy zmuszeni są rozpalać ogniska, aby się ogrzać, a nagrania społecznościowe przedstawiają apelujących o pomoc obywateli. W Klimowsku pod Moskwą doszło do awarii magistrali ciepłowniczej, co skutkuje przerwą w dostawach ciepłej wody i ogrzewania dla co najmniej dwudziestu jeden tysięcy osób. Mieszkańcy zorganizowali protest na centralnym placu, domagając się przywrócenia ogrzewania, ale interwencja policji uniemożliwiła im skuteczną manifestację.
TweetWeek.
Wyrwa w kadłubie i awaryjne lądowanie. W piątek samolot linii Alaska Airlines wystartował z Portland. Celem lotu numer tysiąc dwieście osiemdziesiąt dwa było miasto Oregon City w Kalifornii. Jednak jak wynika z danych linii lotniczej i serwisu Flightradar, samolot mający na pokładzie stu siedemdziesięciu jeden pasażerów i sześciu członków załogi był zmuszony lądować awaryjnie już dwadzieścia minut po starcie o godzinie siedemnastej dwadzieścia sześć czasu lokalnego. Nagrania udostępnione w mediach społecznościowych pokazały, że w Boeingu siedem trzy siedem MAX brakowało okna i po lewej stronie samolotu powstała dziura w kadłubie. Pasażerowie mieli założone maski tlenowe. Flightradar i analitycy bezpieczeństwa po analizie zdjęć z zewnątrz stwierdzili, że od samolotu oddzielił się panel, który można wykorzystywać jako tylne drzwi wyjściowe. Nagranie z wnętrza pokładu udostępnił lokalny portal. Widać na nim, że po udanym lądowaniu wewnątrz kabiny rozległy się oklaski pasażerów. Zdjęcia z wnętrza samolotu opublikował też Pete Mantin, korespondent telewizji C N N. Nie ma informacji o osobach poszkodowanych w trakcie lotu. Szefowa amerykańskiej Krajowej Rady Bezpieczeństwa Transportu Jennifer Homendy przekazała, że dwa fotele w miejscu, gdzie wyrwana została część kadłuba, były puste. To wielkie szczęście, że sytuacja nie skończyła się tragicznie.
Krajowa Rada Bezpieczeństwa Transportu informowała również, że prowadzi dochodzenie w sprawie incydentu, podczas którego doszło do uszkodzenia kadłuba, co doprowadziło do nagłego obniżenia ciśnienia w kabinie. Jak wiadomo, samolot, w którym doszło do awarii, został dostarczony na Alaskę pod koniec października ubiegłego roku. Certyfikat uzyskał miesiąc później. Każda taka dekompresja jest bardzo poważnym zagrożeniem związanym z bezpieczeństwem pasażerów, jak i załogi. Incydent ten pokazuje, jak ważne jest, aby pasażerowie siedzący w samolocie mieli zapięte pasy bezpieczeństwa, nawet jeśli kontrolka zapiętych pasów się nie świeci. W sobotę rano dyrektor generalny Alaska Airlines informował, że linie tymczasowo uziemiły swoje sześćdziesiąt pięć samolotów Boeing siedem trzy siedem MAX dziewięć. W oświadczeniu opublikowanym około godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści czasu polskiego firma przekazała, że zespół serwisowy rozpoczął wczesnym rankiem szczegółową inspekcję tych maszyn. osiemnaście z nich wróciło już do służby, a kolejnych osiemnaście trafiło na przegląd. Szacuje się, że w przypadku każdego samolotu kontrola zajmie od czterech do ośmiu godzin. Jak podał w sobotę Boeing, do tej pory dostarczono do przeglądu łącznie dwieście osiemnaście tego typu samolotów. Przeprowadzenie natychmiastowych inspekcji w niektórych samolotach typu Boeing siedem trzy siedem MAX dziewięć nakazała Federalna Administracja Lotnictwa. Mowa jest o stu siedemdziesięciu jeden samolotach, które zostały tymczasowo uziemione. Po pozytywnym wyniku kontroli będą one mogły wrócić do służby. W związku z decyzją amerykańskich służb lotniczych wszystkie samoloty typu Boeing siedem trzy siedem MAX dziewięć tymczasowo uziemiła także linia United Airlines. United i Alaska to jedyne linie lotnicze w U S A, które mają tego typu samoloty. O uziemieniu tego modelu samolotów zadecydowały również w nocy z soboty na niedzielę tureckie linie lotnicze Turkish Airlines. Chociaż tego typu zdarzenia są rzadkie, nasza załoga lotnicza została przeszkolona i przygotowana do bezpiecznego radzenia sobie z taką sytuacją, oświadczyła linia Alaska Airlines. W swoim komunikacie podali, że badają, co się stało i udostępnią więcej informacji, gdy tylko będzie to możliwe.
TweetWeek.
Tyle na dziś, dziękuję za Waszą uwagę, pozdrawiam gorąco i do następnego razu. Cześć!
TweetWeek.